Dzień dobry. Na wiadomości zaprasza Iza Różewska. Dziś powiemy o zamordowaniu jednego z czołowych dowódców wojskowych Iranu, a także jednego z dowódców milicji. Prosimy o subskrybowanie naszego kanału i skomentowanie postu w celu lepszego pozycjonowania filmu. Jak poinformował Pentagon, U S A zabiło irańskiego generała Kasama Sulejmaniego, a także jednego z dowódców tamtejszej milicji, Abu Mahdi al-Muhandisa. Al-Muhandis przybył na lotnisko w konwoju samochodów, aby powitać Sulejmaniego, który przyleciał do Bagdadu z Libanu lub Syrii. Atak nastąpił tuż po przywitaniu się i zajęciu miejsc w samochodach. Do zabójstwa użyto rakiet zidentyfikowanych wcześniej jako katiusze. Dziennik New York Times zauważa, że generał Sulejmani był wpływową osobą w Iranie oraz poza jego granicami.